Cześć wszystkim, z tej strony Kasia. Witam Was bardzo serdecznie w szóstej już części tutorialu dotyczącego albumu o świecie magicznym. Tematem tego odcinka będzie Quidditch, tak jak widzicie na ekranie. Jest to strona poświęcona takim właśnie sportom czarodziejów. Chciałam, żeby to wyglądało tak bardzo, bardzo właśnie sportowo, dlatego też ta kaskada ma kształt właśnie takich banerów i poszczególne elementy, które będę tutaj Wam pokazywała, będziecie widzieli, w jaki sposób powstawały. Tutaj mamy na tapecie, że tak powiem, superowskie skrapki, które dostałam od Darii. Bardzo dziękuję. Embosuję je tutaj takim pudrem, który już Wam wcześniej pokazywałam. On w rzeczywistości jest biały, ale po nagrzaniu robi się taki bardzo fajny złoty, co nadaje właśnie taki efekt jakby, jakby starego złota, czyli cały ten napis wygląda jakby taka stara metalowa tabliczka. Tu pokazuję Wam, że tak jak każdą stronę, te również tuszuję dystresem wszystkie elementy, które będę tutaj sklejać. Pokazuję jak. Tu widzicie takie skrzydełka dorobię, żeby taka kaskada miała jakby taki uchwyt, o który będziemy zaczepiać. Quidditch to jest taki sport czarodziejów, tak popularny w świecie magii, który moglibyśmy przyrównać do piłki nożnej w naszym obecnym świecie, ale mówię o popularności. To jest taka gra typowo miotlarska, że tak powiem, bo właśnie miotła jest tutaj istotnym elementem. Wszystko w tym meczu dzieje się w powietrzu, ale gdybym miała wytłumaczyć komuś, na czym polega ta gra, kto nie czytał na przykład Harry'ego Pottera albo w ogóle nie wie, co to jest Quidditch, to powiedziałabym, że jest to połączenie właśnie piłki ręcznej, zbijaka i rugby, bo elementy, które się pojawiają za każdym razem, jak omawiamy to właśnie na klubie Harry'ego Pottera, to tak już po tych paru latach doszłam do wniosku, że pojawiają się właśnie elementy tych trzech gier. Ta gra oczywiście ma swoje kluby, ma swoje drużyny. Każdy dom w Hogwarcie ma swoją drużynę Quidditcha. Trochę w ogóle cały ten Hogwart przypomina mi takie te amerykańskie i angielskie koledże, gdzie wszystko jest takie właśnie że mają właśnie swoje jakby tarcze, swoje jakieś elementy, symbole i tak dalej. I te, ta gra sportowa jest dodatkowym takim elementem rywalizacji pomiędzy uczniami. Tutaj ma bardzo ważną, odgrywa bardzo ważną rolę i generalnie tylko czytelnicy Harry'ego Pottera dobrze wiedzą, że wiele elementów Quidditcha zostało pominiętych zupełnie w filmie. J K Rowling bardzo dużą uwagę właśnie poświęcała Quidditchowi, bo dla chłopców, właśnie czarodziejów, był to sport no, dość istotny. Wiele rzeczy, które możemy się dowiedzieć na temat Quidditcha, pojawia się w bardzo fajnej książce, polecam Wam ją. Jest to Quidditch przez wieki. To jest książka napisana oczywiście przez J K Rowling, ale pod pseudonimem i tak naprawdę jest to podręcznik z Hogwartu, który po prostu J K Rowling postanowiła wydać. Taką ciekawostką, którą chciałam Wam powiedzieć, to jest to, że zanim Rowling wybrała tą nazwę tego sportu Quidditch, to zapisała pięć stron różnych nazw zaczynających się na Q <laughs> i dopiero właśnie po jakimś czasie, po głębszych przemyśleniach wybrała, um, wybrała tą Quidditch. Bardzo fajna nazwa, taka fajnie brzmiąca. Natomiast sama książka um, traktuje przede wszystkim o bardzo szerokiej historii tego sportu, skąd się wziął, od czego pochodzi. Tu można by było naprawdę bo, no, opowiadać godzinami, bo sporo tego jest. Oczywiście opisuje wszystkie drużyny, łącznie z tą, której kibicował Ron, czyli Armaty z Chudley. No i wiele, wiele innych, bo każdy kraj miał swoją reprezentację, ale do tego jeszcze dojdziemy. Natomiast sama książka jeszcze opowiada właśnie o historii powstania Złotego Znicza, jak to się stało, poszczególnych piłek i kolejnych modeli mioteł, no bo to jest jakby podstawowy element tej gry, miotła latająca. I w tej książce jest też tak, taki wstęp napisany przez Albusa Dumbledora, w której on sam pisze, że pani Pince, nasza bibliotekarka, powiedziała mi, że uczniowie kłócą się o nią, wydzierają ją sobie z rąk, ślinią się na sam jej widok i w ogóle obchodzą się z nią w sposób niemożliwy do zaakceptowania. Co oczywiście jest komplementem dla każdej książki. Także widzicie, że w samym Hogwarcie jako podręcznik Quidditch przez wieki był bardzo mocno, że tak powiem, rozczytywany.
przez uczniów. A oprócz oczywiście historii i ewolucji tych mioteł i samej gry, zasad, skąd pochodziły, to są też omówione takie rzeczy jak boisko do Quidditcha, gracze, przepisy, drużyny, no i jak to wygląda w dzisiejszym jakby świetle, tak? Bo to wszystko ewoluuje, tak jak u nas piłka nożna też troszeczkę jest inna niż kiedyś. Generalnie taka drużyna Quidditcha składa się z siedmiu zawodników. Kto czytał, ten dokładnie wie, bo w filmie jest to naprawdę tak dość marginalnie. Może tylko w pierwszej części jest tak więcej na temat tego Quidditcha, no bo Harry Potter został pierwszym, najmłodszym w historii chyba tej gry szukającym. Dlatego tam jest więcej troszkę na ten temat. Natomiast później w filmie jest tak dosyć jakby to wszystko się dzieje w tle. Natomiast w książce jest bardzo, bardzo dużo opisanych meczy pomiędzy różnymi domami. No i najwięcej chyba, mówię o książce, jest w czwartej części, kiedy Harry Potter ze swoimi kumplami, czyli Ronem, George'em i Fredem, mogą po raz pierwszy uczestniczyć w Mistrzostwach Świata w Quidditchu. I tam poznają właśnie Wiktora Kruma, bułgarskiego reprezentanta właśnie gry w Quidditcha. I tam z tym w ogóle, z tymi mistrzostwami związana jest bardzo ciekawa historia, ale to za chwilkę. Natomiast w samej grze mówiłam, że z siedmiu zawodników jest trzech ścigających, którzy mają przede wszystkim za zadanie przerzucić kafla przez jedną z obręczy. Tych obręczy jest po trzy z każdej strony. I oni po prostu tak jakby muszą tym kaflem trafić do tej obręczy, to tak, tak jakby w piłce nożnej do bramki, prawda? No i dlatego też musi być obrońca. W każdej drużynie jest obrońca, który tych obręczy jakby broni. I te bramki można strzelać zarówno z przodu, jak i z tyłu, więc wyobraźcie sobie, obrońca musi cały czas pilnować, krążyć. W dawnej wersji gry obrońca mógł jakby latać po całym boisku, natomiast we współczesnej części musi się trzymać jakby określonego pola, tylko tak jak generalnie w piłce nożnej też jest, nie? Dwóch pałkarzy jest, czyli to są osoby, które mają najtrudniejsze zadanie, bo nie dość, że muszą się utrzymać na tej miotle, to jeszcze mają w ręce pałki takie właśnie jak w zbijaku. I oni muszą odbijać z kolei tłuczki. Tłuczki to są takie magiczne piłki, które są zaczarowane, żeby atakować każdego jakby zawodnika. I pałkarze danej drużyny muszą po prostu bronić jakby swoich zawodników, natomiast przerzucać te tłuczki, uderzać nimi w przeciwników. Więc z kolei ci ścigający muszą jakby robić uniki przed tymi tłuczkami. Wiadomo, tych tłuczków jest kilka, natomiast kafel jest jeden i nim się właśnie wrzuca jakby i zdobywa punkty przez te obręcze. No i jest też jeden, jedyny szukający. I w przeciwieństwie na przykład do pałkarzy, którzy muszą być silni, którzy muszą mieć dosyć tędzy, dlatego że muszą też, no może nie faulować, bo to jest niedozwolone, ale umieć po prostu odepchnąć przeciwnika, ale tak, żeby nie było tego widać. No wiemy, o co chodzi, w piłce nożnej też się to zdarza. Szukający natomiast musi być drobny, zwinny, szybki, musi mieć dobry wzrok, bo on jest odpowiedzialny za dostrzeżenie i złapanie złotego znicza. Złoty znicz to jest ta najmniejsza kuleczka ze skrzydełkami, która jest zaczarowana w ten sposób, że muszą, musi uciekać, tak? Nie może się dać złapać. Kto złapie złoty znicz, ten zdobywa sto pięćdziesiąt punktów dla danej drużyny. Niejednokrotnie jest to równoznaczne ze zwycięstwem danej drużyny, ale nie zawsze, natomiast zawsze kończy mecz. Czyli w momencie, kiedy szukający złapie ten złoty znicz, to jest koniec meczu. I co? Taką ciekawostką w, w tej grze to jest to, że nie ma jakby ograniczeń co do wysokości, na którą mogą czarodzieje wznosić się podczas meczu, natomiast ograniczenie mają co do szerokości, czyli muszą się w boisku, czyli jakieś sto pięćdziesiąt metrów na pięćdziesiąt pięć, szerokość na długość, w tym o, o owalu muszą się zmieścić. Natomiast jeżeli chodzi o wysokość, nie ma tutaj żadnych e, ograniczeń. Oczywiście każda drużyna ma swojego kapitana. W przypadku Gryffindoru był to Oliver Wood, którego poznajemy w pierwszej części. Później e, to była Angelina Johnson, a na samym końcu właśnie był Harry Potter. I tutaj widzicie to, co teraz będę robiła, to jest właśnie taki tłuczek, który <laughs> jest zaczarowany po to, żeby uderzał w przeciwników, żeby zawodników atakował. Dlatego ja wam mówiłam, że on jest taki ruchomy i oczywiście trzeba go złapać i zakuć w takie łańcuchy, gdzie jest przechowywany w skrzyni, czyli jest to tak zwany sprzęt do Quidditcha. On jest w takiej specjalnej skrzyni przechowywany i dopiero uwalniany w trakcie meczu.
Kapitan dru- każdej drużyny miał oczywiście za zadanie nabór nowych członków drużyny, treningi, wymyślał różne taktyki. No i muszę Wam powiedzieć, że każdy kraj według tej właśnie, według tego Quidditcha przez wieki, co napisała J K Rowling, miał swoją reprezentację. I taką ciekawostką jest to, że Polska również ma reprezentację. Według niej są to gobliny z Grodziska. I tutaj z tymi goblinami wiąże się taka właśnie historia związana też z Wiktorem Krumem, dlatego że z tej drużyny pochodzi Józef Wroński, który był szukającym w drużynie polskiej reprezentacji Quidditcha. I słynny jest taki, taki nawet bym nie powiedziała, że jest to faul, tylko taki manewr jakby, czyli nazywa się on zwód Wrońskiego. Polega na tym, że nurkuje szukający w dół, tak jakby oszukując przeciwnika, że widzi złotego znicza i w ostatnim momencie się podrywa. Natomiast ten, który jakby leci za nim, nie zdąża i uderza w ziemię. I takiego manewru, właśnie taki manewr zastosował Wiktor Krum podczas Mistrzostw Świata w Quidditchu, który obserwował Harry Potter w czwartej części. I co prawda jego drużyna zdobyła sto pięćdziesiąt punktów, natomiast to był właśnie jeden z tych przykładów, kiedy ten wynik punktowy nie dał im zwycięstwa, dlatego że wcześniejsza gra pozwoliła drużynie przeciwnej, to była jakaś irlandzka drużyna, zdobyć kilkadziesiąt punktów przewagi i te sto pięćdziesiąt po prostu nie dało im zwycięstwa, natomiast spowodowało to zakończenie meczu. Oczywiście punkty, które mogli zdobyć, to było właśnie przerzucenie kafla przez jedną z obręczy, co dawało zawsze dziesięć punktów, a przy jakiejś większej kombinacji, na przykład takty-, taktycznej, można było zdobyć tych punktów więcej. To wszystko potem zależało od sędziego. Bardzo fajne było to, że w trakcie tej, tych meczów Quidditcha byli zawsze tacy komentatorzy sportowi, tak jakby. No i była to właśnie ta Angelina Johnson, która komentowała różne mecze właśnie Gryffindoru ze Slytherinem, bo one były jakby najbardziej emocjonujące. Natomiast później została tym komentatorem też Luna Lovegood i ona była takim dosyć ciekawym komentatorem, w sposób bardzo śmieszny pewne, pewne rzeczy, które działy się na meczu, komentowała. No ale to jest zupełnie inna historia.
Natomiast różne zasady tego, tej gry pojawiały się z biegiem lat i pewnych doświadczeń. Na przykład kiedyś na samym początku nie było takiego metalowego złotego znicza, był to po prostu taki złoty latający ptaszek, który nazywał się znikacz, który z kolei jest opisany w Fantastycznych zwierzętach i jak, go, jak je znaleźć J K Rowling. Ale ponieważ ptaszek ulegał, jakby to powiedzieć, <laughs> uszkodzeniu podczas meczu, nie chciano już do tego, do takich rzeczy dopuszczać, więc wymyślono właśnie taki metalowy mechanizm, który zastępował właśnie tego uciekającego ptaszka. I zasady właściwie tej grze są podobne troszkę jak w piłce nożnej, ale na przykład kiedy gracz odniesie jakąś kontuzję, co mogło się zdarzyć, prawda, bo jednak i pałka była, i tłuczki, które atakowały zawodników, no i sama miotła, jeżeli się nad nią nie panowało, to mogła przysporzyć problemów. Jeżeli gracz odniósł kontuzję, to nie zastępowało się go innym, grało się po prostu w mniejszym składzie. Różdżki można było wnosić na boisko, ale nie wolno było ich używać ani na zawodnikach, ani na piłkach, ani na sędziach, no tylko ewentualnie dla własnego bezpieczeństwa. I też można było robić przerwy w meczach. To był jedyny taki moment, kiedy można było jakby zlecieć i stopami dotknąć ziemi, bo tak to wszystko odbywało się oczywiście w powietrzu. Także jest to taki, powiedziałabym, sport właśnie miotlarski powietrzny. Wszystko odbywało się na górze. Dlatego trybuny wokół tego boiska musiały być też bardzo, bardzo wysokie, żeby kibice mogli oczywiście obserwować bacznie, jak przebiega wynik meczu. Z takich ciekawostek jeszcze mogę Wam powiedzieć o nazwach mioteł. Tam jest, w tej książce jest bardzo, bardzo to rozwinięte. Pierwsza miotła, taka, taki model miotły sportowej, bym powiedziała, nazywał się Dębowy Grom, a te, które my poznaliśmy, to pojawiły się od Nimbusa dwa tysiące, którego Harry Potter dostaje pod choinkę. I później był kolejny model Nimbus dwa tysiące jeden, potem była Błyskawica, co jeszcze pojawia się w, w książce, i takie wzmianki później o Błyskawicy Doskonałej i Piorun siedem. To jest właściwie ostatni model, jaki jesteśmy w stanie, o jakim jesteśmy w stanie w ogóle dowiedzieć się z książki. Także jeżeli chodzi o, w ogóle o powieści, to polecam Wam przede wszystkim książki i tą właśnie Quidditch przez wieki.
Tu widzicie już, jak sobie układam te elementy wycięte dla mnie przez Darię i wyembosowane na złoto. W ten sposób będą przyklejone za chwilę. Nastąpi króciutka prezentacja właśnie, a ja się żegnam. Pa, pa!